Chodź ze mną. Milioner, samotny ojciec, znalazł płaczącą w deszczu dziewczynę z niepełnosprawnością i zabrał ją do domu. Śnieg padał jak pióra, gęsty i niekończący się, pokrywając ulice Łodzi ciszą, którą potrafił stworzyć tylko zimowy czas. Była Wigilia, ale zamiast świątecznych świateł i radosnych kolęd miasto otulał niemy chłód i lśniąca biel. Konrad Nowak trzymał kierownicę swojego czarnego suwa, powoli przebijając się przez ruch uliczny. Jego pięcioletnia córka Natalka siedziała z tyłu, cicho nucąc, trzymając w kolorowych rękawiczkach piernik. Droga przed nimi była zablokowana, być może wypadek, zmuszając Konrada do skrętu w spokojniejszą ulicę blisko parku Manufaktura. Śnieg chrzęścił pod oponami na wąskiej drodze. Nagle głos Natalki przerwał ciszę. Tato, zatrzymaj się. Konrad zmarszczył brwi. Co się stało, aniołku? Przycisnęła małą rączkę do szyby. Tam jest pani pod drzewem. Zwolnił. Pod suchą sosną, na starym wózku inwalidzkim, siedziała młoda kobieta, krucha, z długimi blond włosami przemoczonymi śniegiem. Ramiona obejmowały podartą papierową torbę, a obok leżała stara skórzana walizka. Jej ramiona drżały nie z zimna, lecz od cichych, niemal bezgłośnych łkań, jak śnieg. Skuliła się, gdy Konrad podszedł, jego kroki delikatne na zamarzniętej ziemi. Dopiero wtedy spojrzała na niego, oczy szeroko otwarte, jakby nie spodziewała się, że ktoś ją zauważy. Nie będę zadawał pytań, powiedział Konrad, głos spokojny mimo ostrego powietrza, ale nie możesz tu zostać. Otworzyła usta, ale nic nie powiedziała. Spojrzał na Natalkę, która wysiadła z samochodu i stała obok, jej buty niemal bezszelestne w śniegu. Dziewczynka patrzyła na kobietę szczerymi oczami, wyciągając rękę w rękawiczce i uśmiechając się. Myślę, że mama cię do nas przysłała, powiedziała Natalka prosto. Usta młodej kobiety zadrżały, jej twarz się rozpadła. Zapłakała otwarcie, łzy, których już nie powstrzymywała. Konrad nie wahał się, ostrożnie podniósł ją w ramiona. Była za lekka, zimna, jakby żyła z niczego. Kurczowo trzymała torbę przy piersi, nie puszczając. Gdy niósł ją do suwa, śnieg padał gęściej. Natalka otworzyła tylne drzwi, odsuwając się, by zrobić miejsce. Może siedzieć ze mną, powiedziała radośnie, jakby to była najnaturalniejsza rzecz na świecie. Konrad ułożył ją na siedzeniu, owijając swoim szalikiem, zanim zapiął pas. Wrócił za kierownicę, spoglądając w lusterko. Kobieta oparła głowę o zaparowaną szybę, oczy zamknięte, oddech drżący.
Natalka trzymała jej zimną dłoń. Konrad uruchomił silnik i ruszył w śnieg. A Kinga Malinowska, która nie miała już domu, rodziny ani ciepła, jeszcze nie wiedziała, że ta mroźna noc nie będzie końcem. Będzie początkiem. Zapach cynamonu i sosny unosił się w powietrzu. Kinga obudziła się pod grubymi kocami. Palce muskały ciepłe, flanelowe prześcieradła. Pokój był miękki, oświetlony kominkiem z niemal wygasłymi żarami. Zamrugała, zdezorientowana, nie wiedząc, gdzie jest. Wtedy usłyszała okrzyk. Obudziła się! Natalka pojawiła się, przytulając ją, zanim zdążyła usiąść. Uścisk był niezdarny, ciasny, pełen czystej dziecięcej miłości. Kinga poczuła ukłucie bólu, ale nie odsunęła się. Wiedziałam, że jesteś aniołem śniegu, szepnęła Natalka w jej ramię. Tata powiedział, że potrzebujesz tylko odpoczynku. Kinga spojrzała ponad dziewczynką, rozglądając się po pokoju. Wysokie sufity, półki pełne książek, śnieżna kula na parapecie. Śnieg wciąż padał za oknem. Odchrząknęła. Gdzie jest twój tata? Jakby w odpowiedzi Konrad pojawił się w drzwiach, w spodniach garniturowych i ciemnym swetrze, niosąc tacę z parującą herbatą i miską zupy. Zatrzymał się, napotykając jej spojrzenie, i skinął uprzejmie. Jesteś tu bezpieczna, powiedział łagodnie. Nikt nie będzie wymagał wyjaśnień. Nie jesteś gotowa. Zawahała się. Odejdę, gdy śnieg przestanie padać. Nie naciskał. Postawił tacę na stoliku i podał złożoną kartkę, zanim wyszedł. Sama Kinga otworzyła notatkę. Pismo było wyraźne. Jeśli potrzebujesz ciszy, dam ci ją. Ale jeśli chcesz miejsca, by zacząć od nowa, jest tu przestrzeń. Ka słowa trafiły w coś głębokiego w niej. W kolejnych dniach śnieg nie ustawał, pokrywał świat ciszą, ale w domu Nowaków było życie. Kinga pozostawała cicha, uprzejma, poruszając się między pokojem gościnnym a salonem, zawsze na wózku, starając się nie zajmować miejsca. Ale Natalka nie pozwalała jej zniknąć. Dziewczynka podążała za nią jak cień, rozmawiając, rysując. Pokazała rysunek. Trzy postacie. Mężczyzna, dziewczynka i kobieta na wózku. To ty, powiedziała Natalka, dumnie wskazując postać z złotymi włosami. Jesteś wróżką śniegu. Kinga odwróciła wzrok, pierś ściśnięta. Pewnego popołudnia, gdy Konrad rozmawiał przez telefon na górze, Natalka wybiegła do ogrodu bez płaszcza. Śnieg był lżejszy, ale wystarczająco głęboki, by ukryć dziecko.
Kinga, czytająca przy kominku, zauważyła jej nieobecność. Panika ją ogarnęła. Natalka! Bez odpowiedzi. Zawołała głośniej. Nic. Oddech przyspieszył. Bez namysłu otworzyła tylne drzwi i rzuciła się na zewnątrz. Chłód uderzył jak policzek. Rampa była śliska, ale nie dbała o to. Pchała wózek przez śnieg. Koła chrzęściły, ramiona płonęły. Natalka! Blisko końca ogrodu zobaczyła małą postać kucającą przy krzaku, płaczącą. Kinga przyspieszyła, ramiona drżały. Gdy ją dopadła, przytuliła mocno, niemal wypadając z wózka. Nic ci nie jest, kochanie, szepnęła, głos załamał się. Nic ci nie jest? Przycisnęła twarz do zimnych włosów dziewczynki, łzy zamarzały na jej policzkach. Natalka podniosła mokre oczy. Zgubiłam się. Wiem, maleńka, ale cię znalazłam. Przytuliła ją kołysząc. Kroki zadudniły. Konrad wybiegł na zewnątrz, dysząc, oczy szeroko otwarte. Zatrzymał się, widząc Kingę trzymającą Natalkę w śniegu, drżącą, z policzkami czerwonymi od zimna i łez. Przez długą chwilę tylko patrzył. Wdzięczność wypełniła jego pierś, ale to nie wszystko. Widząc ją taką, stawiającą czoła zimnu, bólowi, strachowi, coś głębszego się poruszyło. To nie była litość, nie tylko podziw, lecz początek czegoś większego. Tej nocy, z Natalką ogrzaną na kanapie z gorącą czekoladą, Konrad obserwował Kingę z drugiej strony pokoju. Była cicha, ale inna, niewycofana, po prostu obecna. Zdał sobie sprawę. W tej chwili w śniegu, gdy wybrała miłość zamiast wygody, Kinga nie była już obca. Była kimś, kto zaryzykowałby wszystko dla jego córki. Kimś odważnym. I po raz pierwszy od lat zamrożone serce Konrada zaczęło się topić. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Skomentuj, z jakiego polskiego miasta oglądasz. Warszawy, Krakowa, Gdańska czy innego. Twoja aktywność pomaga nam tworzyć więcej takich historii. Kominek trzaskał, wypełniając dom w Łodzi zapachem cynamonu i pieczonego chleba. Natalka, siedząca przy kuchennym stole, była otoczona kolorowymi papierami. Kinga Malinowska prowadziła jej małe palce, składając papierowy kwiat. Tak? Zapytała Natalka, marszcząc czoło, skupiona. Kinga uśmiechnęła się łagodnie. Idealne, tylko zegnij tu róg. Teraz skręć.
Efektem była krzywa papierowa róża, ale Natalka uśmiechnęła się, jakby to było arcydzieło. Mogę zrobić jedną dla mamy? Dla jej zdjęcia, powiedziała nagle. Kinga podniosła wzrok zaskoczona. Natalka wzięła ołówek, przewracając stronę w zeszycie. To był rysunek. Kobieta z brązowymi włosami, niebieskim szalikiem, trzymająca Natalkę za rękę. Tak ją pamiętam, powiedziała dziewczynka cicho. Tata mówi, że mam jej oczy. Kinga dotknęła jej dłoni delikatnie. Byłaby z ciebie dumna, szepnęła. W drzwiach Konrad ukryty obserwował oczy utkwione w twarzy córki, pełnej radości, jakiej nie widział od lat. Niewymuszony śmiech, by go zadowolić, lecz prawdziwe szczęście. A to dzięki kobiecie na wózku. Później, gdy Kinga czytała przy oknie, Natalka podbiegła z małym pakunkiem owiniętym czerwoną wstążką. Tata zrobił coś dla ciebie, oznajmiła dumnie. Kinga otworzyła pudełeczko i znalazła srebrny dzwoneczek, delikatny, przymocowany do skórzanego paska. To do twojego wózka, powiedziała Natalka, pomagając go przymocować. Żebym wiedziała, kiedy nadchodzisz. Kinga spojrzała na Konrada, który udawał, że bawi się telefonem w pobliżu. Nie spojrzał na nią, ale lekki uśmiech unosił jego usta. Dziękuję, powiedziała szczerze. To pomysł Natalki, odparł. Kinga nie poprawiła go, pozwalając ciszy między nimi trwać, ciepłej, spokojnej. Następnego wieczoru jedli razem kolację. Prosty posiłek, pieczony kurczak, puree, marchewki, ale Konrad zrobił coś innego. Przystosował stół, odsunął krzesła, podniósł wysokość bloku drewna, by wózek Kingi mógł wygodnie wjechać. Nie skomentował, nie robił wielkich gestów, po prostu to zrobił. Zauważyła od razu. Nie szukał podziękowań. Gdy ich oczy się spotkały, uśmiechnęła się. Skinął lekko. Powoli chłód w niej topniał. Trzeciej nocy Konrad zaskoczył je. Dziś na placu w Łodzi jest jarmark bożonarodzeniowy, powiedział swobodnie. Zapalą choinkę. Chcecie iść? Natalka podskoczyła. Tak, tak, tak. Kinga zawahała się. Nie chcę przeszkadzać. Nie przeszkadzasz, przerwał Konrad łagodnie. Natalka chce, żebyś tam była, ja też. Ich spojrzenia się spotkały. Coś niewypowiedzianego przeszło między nimi. Plac lśnił złotymi światłami i girlandami. Śnieg padał delikatnie, jakby wyreżyserowany. Powietrze pachniało pieczonymi kasztanami i gorącą czekoladą.
Natalka biegała między straganami, wskazując ozdoby i figurki. Konrad trzymał się blisko, zawsze czujny. Kinga podążała, uśmiechając się szczerze. Nagle orkiestra zagrała łagodną, znajomą melodię. Śpij, dzieciątko, niech pokój cię otuli. Kinga zamarła. Nuty otoczyły ją jak duchy. To była kołysanka, którą śpiewała jej mama, żywa tylko we wspomnieniach. Ręce zadrżały na wózku. Łzy popłynęły, zanim mogła je powstrzymać. Konrad zauważył od razu. Wszystko w porządku? Nie odpowiedziała. Zrobił krok, wahając się, po czym ujął jej dłoń. Powoli, jakby prosił o pozwolenie. Nie cofnęła się. Pozwoliła mu ją trzymać. Stali tam, pod oświetloną choinką, wśród śmiechów i muzyki, z dłońmi splecionymi. To nie był pocałunek, nie obietnica, tylko dotyk, mocny, ciepły, mówiący więcej niż słowa. Dni mijały łagodnie, jakby czas zwolnił dla nich. Kinga dostosowywała się do rytmu domu. Nie była gościem, ale też nie rodziną, czymś pomiędzy. Pomagała cicho, składała ubrania Natalki, czytała bajki, gdy Konrad pracował do późna, porządkowała przyprawy z cichą dumą. Ale Konrad wyczuwał coś pod jej spokojem, niewidzialny ciężar. Pewnej śnieżnej nocy z Natalką śpiącą znalazł ją samą w salonie, wpatrzoną w płomienie z zeszytem szkiców na kolanach. Rysowałaś, powiedział łagodnie. Kinga nie spojrzała na niego. Ołówek poruszał się powoli po stronie. Uczyłam, powiedziała po chwili. Sztuki w szkole publicznej w Warszawie. Zaczęłam projekt murali dla biednych szkół. Chciałam, by dzieci widziały kolory, mimo szarych żyć. Pokazała zeszyt, szkic ogrodu rąk zmieniających się w motyle, żywy, chaotyczny, radosny. Ten był dla szkoły na Pradze, budynek był stary, ale dzieci... Głos jej się załamał. Konrad pochylił się. Co się stało? Jej oczy opadły. Wypadek. Samochód wjechał na chodnik. Uczennica była na drodze. Odepchnęłam ją, ale nie uciekłam. Konrad wstrzymał oddech. Obudziłam się, nie czując nóg. Straciłam pracę, chłopaka, a miesiące później mama miała udar. Jej głos był pewny, bez dramatyzmu, tylko zmęczony. Spojrzała na niego. Nie mówię tego dla litości. Nie chcę być kimś, kogo żałujesz. Nie żałuję, powiedział Konrad. Widzę cię, uśmiechnęła się smutno. Nie wiem, czy sama siebie widzę. Następnego ranka Konrad wykonał telefony, jeden po drugim, nie mówiąc jej.
Trzy dni później stał przed szkołą w Warszawie. Ściany były, jak opisała, zużyte cegły, zardzewiałe kraty. Mural wciąż tam był, wyblakły, z łuszczącą się farbą i graffiti, ale motyle, ręce, radość przetrwały. Zatrudnił artystów, dał zdjęcie szkicu Kingi, kazał odnowić każdy szczegół. Na końcu dodał tabliczkę z brązu. Serce, które pokolorowało marzenia dzieci, panna K. Wrócił, nie mówiąc nic. Kilka dni później wręczył jej złożoną kartkę. Kinga otworzyła, zdezorientowana. To było zdjęcie odnowionego muralu, żywe kolory, tabliczka lśniąca w zimowym słońcu. Ręka zasłoniła usta. Ty to zrobiłeś? Szepnęła. Skinął. Nigdy nie powinno zostać zapomniane. Łzy popłynęły, nie ze smutku, lecz z potwierdzenia. Ktoś pamiętał, kim była, nieco straciła. Po raz pierwszy od lat Kinga poczuła, że może być znów cała. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Skomentuj, z jakiego polskiego miasta oglądasz. Warszawy, Krakowa, Gdańska czy innego. Twoja aktywność pomaga nam tworzyć więcej takich historii. List przyszedł w mroźny styczniowy poranek, wsunięty pod drzwi w Łodzi, w białej kopercie z logo szpitala badawczego. Kinga Malinowska rozpoznała je od razu. Miesiące wcześniej pisała do nich, zanim poznała Konrada Nowaka, zanim wyobraziła sobie, że zostanie. Otworzyła, oczy zamgliły się, czytając pełna ocena, eksperymentalny zabieg na kręgosłup, sfinansowany przez stypendium, podróż i pobyt wliczone. Wymagana przeprowadzka na miesiące. Serce jej zadrgało. To było wszystko, o czym kiedyś marzyła. Złożyła list i schowała pod poduszkę. Nikomu nie powiedziała. Tej nocy, z Natalką śpiącą obok w pokoju gościnnym, Kinga trzymała kopertę, palce drżały. Kochała ich bardziej, niż przyznawała, ale nie była ich. Nie należała tu, a prędzej czy później to kogoś zaboli. Myślała, że odejście po cichu może ich oszczędzić. O świcie zaczęła pakować walizkę. Składała ubrania wolno, zdjęła papierowe kwiaty, które Natalka przykleiła do wezgłowia, schowała srebrny dzwoneczek z wózka. Zamknęła walizkę do połowy i zatrzymała się. Mały głos dobiegł od drzwi. Dlaczego się pakujesz? Kinga odwróciła się przestraszona. Natalka w piżamie z potarganymi włosami trzymała pluszowego królika.
Jadę na chwilę, wyjąkała Kinga. Oczy Natalki zaszły łzami. Odchodzisz? Jak mama. Głos jej się załamał. Kinga zamarła. Powiedziała, że wróci, ale nie wróciła. A teraz ty robisz to samo. Natalka uciekła. Kinga stała sparaliżowana, ręce drżały. Na dole Konrad usłyszał zamieszanie. Znalazł Natalkę na schodach płaczącą i przytulił ją. Ona odchodzi, łkała dziewczynka. Jak mama. Wspiął się po schodach dwa na raz, szczęka napięta. W pokoju zobaczył Kingę przy walizce z czerwonymi oczami. Chciałaś odejść? Zapytał, głos cichy, ale drżący. Bez słowa? Nie chciałam ranić, szepnęła. Dostałam się na program, powiedziała, pokazując list. Mogą pomóc mi chodzić. To za granicą. Miesiące z dala. Nie myślałam. Nie myślałaś, przerwał ostro. Cofnęła się. Myślisz, że to dla mnie łatwe? Głos mu się podniósł. Myślisz, że wpuszczam każdego do życia mojej córki? Łzy spłynęły po jej twarzy. Dlatego muszę iść. Wy już straciliście kogoś. Straciłem kobietę, którą kochałem, bo nie walczyłem o nią, powiedział Konrad głośniej. I nie pozwolę, by to się powtórzyło. Kinga spojrzała oszołomiona. Myślisz, że nas chronisz? Ale się boisz. Nie wierzysz, że na to zasługujesz. Wziął oddech, głos złagodniał. Ale zasługujesz, Kingo. Jesteś ważna, nie przez to, co straciłaś, ale kim jesteś. Nie chcemy pożegnań. Chcemy ciebie. Westchnęła, po czym skinęła, mały gest, ale mówiący wszystko. Nie odejdzie. Nie tej nocy. Myślała, że odejście ich ochroni, ale nie widziała, że już była tym, co ich łączyło. Walizka została pod łóżkiem, nietknięta. List ze szpitala, złożony w szufladzie, nie był czytany przez dni. Po raz pierwszy Kinga nie czuła, że jej życie zaczyna się gdzie indziej. Wybrała zostać. Następnego ranka znalazła lokalnego specjalistę. Konrad wszystko załatwił, bez rozgłosu. To był mniej inwazyjny zabieg, długoterminowy, dla odzyskania siły i mobilności. Nie było gwarancji, ale dla Kingi możliwość wystarczała. Każdego ranka szła do czekającego samochodu. Każdego popołudnia wracała wyczerpana, ale pełna nadziei. Nie było to szybkie, ale prawdziwe. Pewnego dnia, po trudnej sesji, wróciła i znalazła Natalkę przy stole, skupioną na wycinaniu papierów.
Zrobiłam coś dla ciebie, powiedziała dziewczynka dumnie, pokazując papierową odznakę w kształcie płatka śniegu, błyszczącą. Wojowniczka śniegu. Najodważniejsza. Kinga zaśmiała się, przypinając ją do swetra. Będę nosić na zawsze, szepnęła i miała to na myśli. Tej nocy wyszła na werandę, by zaczerpnąć powietrza. Śnieg topniał, wiatr lżejszy. Usłyszała głosy na ulicy. Ciekawa, podążyła do rogu i zobaczyła furgonetki z wiadomościami, reporterzy, Konrad w środku próbujący przejść. Panie Nowak, to prawda, że odrzucił pan fuzję wartą miliony? Porzuca pan Nowak Global? Kim jest tajemnicza kobieta? Kinga zamarła. Wiedziała, że Konrad odnosi sukcesy, ale nie tak wielkie. Widziała, jak odpycha kamery, twarz zamknięta. Wróciła do domu, serce ciężkie. Jego świat był wypolerowany, potężny. Jej nie. Spojrzała na swoje odbicie w lustrze. Dziewczyna na wózku, zmęczone oczy, papierowa odznaka na piersi. Pytanie ją uderzyło. W takim świecie jest dla mnie miejsce. Korytarz centrum rehabilitacji był cichy, prócz skrzypienia tenisówek na podłodze. Kinga stała między poręczami, pot na czole, ramiona drżały. Tego dnia zrobiła cztery kroki niepewne, ale jej. Przy piątym nogi się poddały. Terapeuta próbował ją złapać, ale Konrad był tam, klękając, ramiona mocne podtrzymując ją. Jestem w porządku, szepnęła, śmiejąc się mimo zmęczenia. Upadłam, ale jestem w porządku. Nie zaśmiał się. Jego oczy ją badały, jakby widziały poza ból, odwagę, kruchość, ogień. Pomógł jej wrócić na wózek. W drodze do domu mówili mało. Śnieg padał jak cukier puder. Nocą znalazł ją na werandzie, pod łagodnymi światłami. Chodź ze mną, powiedział łagodnie. Poszła za nim przez dom, mijając salon do nowego korytarza. Otworzył drzwi. To był pokój pomalowany na liliowo, z półkami pełnymi zeszytów i materiałów artystycznych, oknem na las, sztalugą w rogu. Nad drzwiami tabliczka Atelier Kingi. Zakryła usta. Konrad wręczył zwinięty papier, projekt pokoju, z jego notatkami, każdy szczegół przemyślany. Nie chciałem prosić, byś została, powiedział cicho. Nie pierścionkiem czy obietnicami, których nie chcesz. Ale nie mogłem znieść, że czujesz się gościem. Tu jest twój dom, jeśli chcesz. Łzy wypełniły jej oczy. To nie była deklaracja, lecz prawda. Zbliżył się, ujął jej dłonie. Nie chcę cię ratować, Kingo. Chcę być przy tobie, gdziekolwiek jesteś. W tym pokoju, przy padającym śniegu i lśniących światłach, Kinga pochyliła się. Spotkał ją w połowie drogi.
Pierwszy pocałunek był łagodny, bez pośpiechu, tylko ciepło spotykające ciepło. Nie uratowali się nawzajem. Po prostu się odnaleźli, gdy ich serca najbardziej tego potrzebowały. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał Historie Szepczące. Skomentuj, z jakiego polskiego miasta oglądasz. Warszawy, Krakowa, Gdańska czy innego. Twoja aktywność pomaga nam tworzyć więcej takich historii.